Poranna rozmowa Radia Opole.
Witam Państwa, Aneta Skomorowska-Kobza. Witam także mojego gościa, Sławomir Kłosowski, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu 52 Prawa, czyli
Dzień dobry, panie redaktor. Nie ukrywam, że sam będę musiał przyzwyczaić się do tego tytułu.
no właśnie, nie przedstawiam dzisiaj pana jako wojewody, tylko jako pełnomocnika, bo na ten temat będziemy na temat spraw partyjnych rozmawiać. Letnia ofensywa Prawa i Sprawiedliwości, to co to jest właściwie? Bo dużo się o tym mówi, że teraz się rozpoczyna, czyli co?
Wejście do ludzi, informowanie ludzi o tych sprawach, które dokonało PiS w tym okresie swoich rządów, o tych dobrych sprawach dla ludzi. Bardzo często jest tak, że pamięć ludzka jest zawodna. Wiadomo jest, że również, że jeżeli chodzi o ten przekaz medialny, no to niestety jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość jest w mniejszości, jeżeli chodzi o źródła tego przekazu. W związku z tym pozostaje nam jedno: wyjście do ludzi, spotkania z ludźmi, informowanie o tych wszystkich dobrych rzeczach, począwszy od obniżenia, przypomnę, już przy okazji obniżenia wieku emerytalnego, poprzez 500+ i wszystkie te inne programy socjalne, 13, za chwilę 14 emerytura, jak zapowiadał pan prezes Jarosław Kaczyński, a więc wszystkie te dobre sprawy, które weszły w życie za naszych rządów, ale przede wszystkim też spotkania.
Jak to będzie wyglądało? Bo pan ma okręg liczny, jeżeli chodzi o mieszkańców, bo to jest Opole, powiat opolski, ale mały terytorialnie.
Spotkania i jeszcze raz spotkania. Nie jest to łatwy powiat ze względu na tak zwane ukształtowanie tego powiatu. Powiat grodzki, miejski, miasto Opole, no to wiadomo. Jest tutaj kilka dzielnic, w których będziemy chcieli zaktywizować swoją działalność. Też zapraszam mieszkańców przy okazji tych dzielnic miasta Opola do aktywności, do kontaktu osobistego, ale no, wyzwaniem dla mnie będzie powiat ziemski opolski, ten obwarzanek tak zwany opolski, od Ozimka do Niemodlina i tam będziemy chcieli również zaktywizować struktury, żeby w każdej części tego obwarzanka powiatu ziemskiego opolskiego, żeby tam również funkcjonował aktywnie Prawo i Sprawiedliwość. Przy okazji też mieszkańców Ozimka zapraszam do kontaktu, będziemy tam tworzyli struktury, komitety, tak żeby to nabrało formalnego działania, a dowodem na tą aktywność, na spotkania z ludźmi, na rozmowy, na tłumaczenie, na odpowiedzi na pytania nurtujące obywateli, to ta okazja zdarzy się już w sobotę, bo panią będziemy gościć w Niemodlinie panią marszałek panią marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, panią Elżbietę Witek.
Mhm.
O 15 w Ośrodku Kultury imieniem Agnieszki Osieckiej będzie spotkanie z panią marszałek, a więc już pierwsza okazja do tych rozmów Polaków.
Mhm.
One są ważne, one są potrzebne i one dają nam siłę do tego, ażeby tworzyć kolejne programy, kolejne zmiany służące ludziom.
Mhm. Powiedział pan aktywizacja struktur partii. Te słowa często się powtarzają także u innych pełnomocników. Tak też mówił Przemysław Czarnek, tak zwany opiekun struktury województwa opolskiego. Tak też mówi prezes Jarosław Kaczyński. Ale z całym szacunkiem, no, słowa o aktywizowaniu dołów partyjnych moim zdaniem nie brzmią zbyt dobrze. To by oznaczało, że po prostu są i nic nie robią.
To nie jest tak. Zazwyczaj tak bywa, że 7 lat rządzenia zawsze powoduje jakieś tam zużycie, zawsze powoduje jakieś tam, może nie całkowite, mam taką nadzieję, uśpienie, ale jednak mimo wszystko, zwłaszcza jeżeli chodzi o partię rządzącą, to są takie przypadki, które nie są wynalazkiem polskim, bo to właściwie w każdym kraju rozwiniętej demokracji Europy Zachodniej, jeżeli to tak traktujemy, to następowało, czy to zmęczenie naturalne.
Mhm.
I dlatego myślę, że takie pobudzenie, a niektórych wręcz obudzenie, może tylko i wyłącznie sprzyjać temu, ażebyśmy przyszłoroczne wybory wygrali.
Mhm.
No bo z drzemiącymi strukturami się nie wygrywa, krótko mówiąc, a oczywiście
I chyba to też pokazują sondaże, bo wybory 2019 to jest 43% poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości, a ostatni sondaż sprzed 2 dni bodajże przeprowadzony przez United Surveys dla portalu Wirtualna Polska daje 33% poparcia, czyli to jest 10% mniej.
no właśnie i to jest, znaczy tu zaplecze partyjne dysponuje wieloma takimi sondażami, które wskazują tendencje. Biorąc pod uwagę tą tendencję wynikającą z wielu różnych badań opinii publicznej, które w centrali partii są uśredniane, chcę powiedzieć, że one, biorąc pod uwagę doświadczenia innych ugrupowań, i tych polskich, i tych europejskich, one nie są aż tak złe. A może a nawet nie aż tak złe, tylko po prostu nie są złe. Dlatego, że zawsze tak bywa, że każde ugrupowanie gdzieś tam traci sondażowo. Natomiast nam chodzi o to, żeby odpowiednio wcześniej, panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu chodzi o to, żeby odpowiednio wcześniej, nie powiem szarpnąć cuglami, ale zaktywizować, zmobilizować. Między innymi takie wizyty, jak wizyta pani marszałek w Niemodlinie i później w Nysie, bo drugim etapem tej wizyty pani marszałek będzie Nysa, Zespół Szkół Rolniczych, a więc to służy właśnie temu, ażeby nasi ludzie, nasz elektorat, nasi zwolennicy, sympatycy wiedzieli, że jest determinacja do tego, żeby w dalszym ciągu umacniać się we wszystkich sondażach. A też opinia publiczna, ludzie, którzy nie zawsze są stronnikami Prawa i Sprawiedliwości, wybierają na przykład inne partie czy inne osoby, a żeby ci ludzie przekonali się, że nam zależy. Że nam zależy na tym, żeby rozmawiać z Polakami nie tylko za pośrednictwem anteny radiowej czy telewizyjnej, chociaż jeszcze raz podkreślam, tutaj proporcji w naszym kraju, mimo zarzutów opozycji, te proporcje są zachwiane mocno, mówiąc bardzo, bardzo delikatnie, bo w tym przekazie jednak nie mamy takich możliwości. W związku z tym pozostają nam osobiste spotkania i to wykorzystujemy i będziemy to wykorzystać, bo myślę, że pani marszałek Witek swoją sobotnią wizytą otwiera taką, nie chcę zdradzać szczegółów, ale otwiera taką plejadę osób z pierwszych stron gazet, którzy będą chcieli z mieszkańcami Opolszczyzny, która jest dla pana prezesa bardzo ważna, która jest dla rządu pana premiera Morawieckiego bardzo ważna. Będziemy chcieli wysłuchać tych Opolan w bezpośrednich rozmowach, stąd te wizyty, które rozpoczyna właśnie druga osoba w państwie, chyba historyczna wizyta w Niemodlinie pani marszałek Elżbiety Witek.
Będą.
Nie pamiętam, żeby w Niemodlinie Niemodlin odwiedził urzędujący marszałek Sejmu. W związku z tym jest to też okazja dla mieszkańców samego Niemodlina, żeby posłuchać, zobaczyć, zadać pytanie.
Porozmawiać. Ryszard Terlecki, nie wiadomo, czy przyjedzie, o tym nie mówimy, ale powiedział, że letnia ofensywa Prawa i Sprawiedliwości to nie jest kampania wyborcza, to jest raczej taki przedbieg przed jesiennym sezonem politycznym, który będzie już bardzo gorący. Dlaczego ta jesień będzie gorąca? Bo wybory są za rok.
Ni mniej, ni więcej wpisuje się w słowa pana marszałka mądre słowa i adekwatne słowa. To jest trafiona w punkt wypowiedź. To, co będzie się działo w okresie teraz wakacyjnym, trudnym okresie wakacyjnym, bo przecież Polacy wjeżdżają na urlopy, dzięki między innymi programom rządowym, między dopłatą do możliwości spędzenia wakacji, 500+, to jest wszystko dobrodziejstwo tego, że ludzie po prostu mogą wyjechać na wakacje, bo przypomnę, nie zawsze tak było. Jeszcze 7 lat temu wyjazd na wakacje to było wzięcie kredytu, a w tej chwili mamy inną sytuację,
A co jesienią?
ale właśnie ten okres letni, on jest trudny, jeżeli chodzi o organizację takich licznych spotkań ze względu na urlopy. Natomiast jesień będzie takim okresem, w którym wszyscy powracają do aktywności politycznej. Nie ukrywam, że prawdopodobnie nasi konkurenci również wrócą do tej aktywności politycznej, a różnie to z tą aktywnością polityczną naszych konkurentów jest. No, niekoniecznie i nie zawsze ona jest powiedziałbym, na takim poziomie, na którym my uprawiamy politykę. Nieraz kończy się wszczynaniem awantur, nieraz kończy się różnego rodzaju okrzykami. No choćby ostatnie wydarzenia z wizyt pana prezesa Kaczyńskiego to pokazują. W związku z tym ja mniemam, że pan marszałek Terlecki miał to właśnie na uwadze, no ale też to, że pewno do Polaków będą docierały bardzo liczne oferty. Mam nadzieję oferty, bo do tej pory właściwie żadna ze stron politycznych nie prezentuje programu. Oprócz krzyków, wyzwisk i agresji, to nie słyszymy jakichś konkretnych propozycji dla Polaków. Oprócz takiej totalnej krytyki, totalnej opozycji nie ma nic konstruktywnego. I wydaje mi się, że oby to się zmieniło na jesień, żeby tylko nie była to agresja i wyzwiska, tylko realna polityka i realna oferta dla Polaków. Polacy w tej chwili widać, że tą ofertę Prawa i Sprawiedliwości przyjmują, akceptują, no bo po 7 latach rządzenia, nawet biorąc pod uwagę te sondaże przytoczone przez panią redaktor, 33% to jest całkiem nieźle. Oczywiście nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej i na to liczymy, organizując tą ofensywę i letnią, i jesienną.
Mówi Sławomir Kłosowski, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu 52, czyli Opole, powiat opolski. To nie jest koniec naszej rozmowy. Przenosimy się teraz do internetu na radioopole.pl. Zapraszam już teraz. Jeszcze kilka słów o sprawach dotyczących polityki bym chciała poruszyć, bo jesienne wybory, wybory, do których już teraz się Państwo przygotowują, będą dla Was o tyle ważne, że przyszłoroczne, tak, w 2023 roku, że 3 razy jeszcze żadnemu ugrupowaniu nie udało się wygrać z rzędu, jeżeli chodzi o wybory parlamentarne.
Jesienne przyszłoroczne.
Zawsze 2 kadencje i koniec. Znaczy nie zawsze, no byli tacy, którzy mieli jedną kadencję, ale maksymalnie to było od 90 roku 2 kadencje i pożegnanie się z władzą, czyli no przed wami wyzwanie, naprawdę.
Czas przełamać to fatum ciążące nad Polską i myślę, że z tym optymizmem, powerem i no takim pracowitością też pokażemy, że to, co do tej pory było niemożliwe w Polsce, będzie możliwe, że będziemy starali się przekonać, dotrzeć do ludzi. Dlatego i właśnie to jest też odpowiedź na poprzednie pytanie i może właśnie dlatego tak wcześniej ruszamy na rozmowy z Polakami, jeszcze nie na kampanię wyborczą. Kampania wyborcza rozpoczyna się od momentu ogłoszenia terminu wyborów i tych wszystkich formalnych spraw wynikających z kodeksu wyborczego i z ordynacji wyborczej. Natomiast w tej chwili mamy taką akcję wyjścia do Polaków, spotkania z Polakami na tyle wcześniej, ażeby nie tylko utrzymać w tej chwili to poparcie chociaż jesteśmy liderem, ale to nie tylko utrzymanie tego poparcia, ale zwiększenie tego poparcia co najmniej do tego poziomu, jaki mieliśmy 4 czy 3 w tej chwili lata temu, żebyśmy mogli spokojnie zabezpieczyć. A no, wszyscy wiemy i myślę, że najbardziej wie o tym opinia publiczna, że będą wybory ważne, będą to wybory najważniejsze. Ja oceniam, to jest moja skromna ocena, najważniejsze od 89 roku. To od tych wyborów będzie zależało to, czy rzeczywiście Polska pójdzie tą drogą zapoczątkowaną przez panią premier Beatę Szydło, wszystkimi tymi programami socjalnymi realizowaną przez pana premiera Mateusza Morawieckiego, tymi wszystkimi programami infrastrukturalnymi. Przypomnę, Opolszczyzna dostała w ramach Polskiego Ładu 705 milionów złotych do tej pory. To są w ogóle jakieś przełomowe, historyczne środki, które otrzymało województwo opolskie w tak krótkim okresie czasu na realizację strategicznych inwestycji. No, proszę Państwa, wystarczy spojrzeć na Opolszczyznę z północy na południe, ze wschodu na zachód i widzimy, nawet mimo krytycznych opinii, że Opolszczyzna przekształciła się w jeden wielki plac budowy. No, do tej pory nie realizowano takich potężnych inwestycji drogowych. No, obwodnice to już politycy się nawet nie kłócą, tak jak to kiedyś bywało za czasu rządów Platformy, że jedna obwodnica, do której przyznawało, do ojcostwa, której przyznawało się wszyscy posłowie tutaj z Opolszczyzny, bo wszyscy twierdzili, że oni przyłożyli swoją cegiełkę do tej obwodnicy. Wspominam tutaj o obwodnicy Nysy. No więc w tej chwili buduje się tych obwodnic 8. I w tej chwili mamy taką sytuację, że no, szanując głos mieszkańców, my przypatrujemy się, jakie są ich opinie, na przykład jeżeli chodzi o obwodnicę Zawady czy obwodnicę Lędzin. Dyskutujemy cały czas obwodnicę w Brzegu. W realizacji jest obwodnica Olesna. Ja tak jednym tchem wymieniam te inwestycje, które są albo będą za chwilę realizowane. O obwodnicy Kędzierzyna-Koźla, Sidziny, która za chwilę będzie realizowana, nie wspominam. Jeżeli ktoś wskaże mi czas, w którym na Opolszczyźnie robiło się tyle inwestycji infrastrukturalnych, no to naprawdę chylę czoło, ale nigdy tak nie było od 89 roku. To jest boom inwestycyjny po prostu na Opolszczyźnie. I teraz jest kwestia przyszłorocznych wyborów. Albo ten boom, albo ten rozwój Opolszczyzny będzie dalej trwał, będzie następował, ludziom będzie się żyło dzięki temu boomowi wygodnie, łatwiej, bezpieczniej przemieszczało, albo no podejmiemy inną decyzję. A co będzie? No, tu nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, jak zachowają się konkurenci, bo ja przypomnę, że nasi konkurenci w takim średnim okresie inwestowania w województwie opolskim za moich poprzedników inwestowali na Opolszczyźnie 40 milionów rocznie góra na inwestycje infrastrukturalne. No to jest w ogóle przepaść, to nie ma o czym mówić. My w tej chwili w ramach programów Krajowego Rozwoju, czy Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg dysponujemy kwotą blisko 70 milionów złotych, a nie 40, a w ogóle nie dotykamy tematu Polskiego Ładu, który samorządom przeznacza właśnie to, o czym mówiłem, 705 milionów złotych, blisko miliard złotych. Ja nie wspomniałem tutaj o infrastrukturze kolejowej, o infrastrukturze rzecznej. No przecież sami państwo widzicie, mieszkańcy Opolszczyzny, że na kanale Gliwickim, w Kędzierzynie-Koźlu, na Odrze do tej pory nikt nigdy nie robił tak dużo, jak w tej chwili my. Przywracamy żeglowność, jeszcze 2-3 śluzy i będzie można spławiać towary Odrą. Pogłębiamy tą Odrę, więc są przełomowe historyczne nakłady. I teraz jest pytanie, albo to zostanie, albo tak dalej będzie, albo rząd będzie znajdował, miał głowę do tego, żeby znaleźć środki finansowe na inwestycje w Opolszczyznę, albo będziemy słyszeli, że no nie ma takiego guzika do tego, żeby znalazły się pieniądze, bo pieniędzy nie ma. Pamiętam takie słowa z ust byłego ministra finansów. Pieniędzy nie ma i nie będzie. W tej chwili pieniądze są, a przypomnę, przeżyliśmy pandemię. Przeżyliśmy i przeżywamy w dalszym ciągu przyjmowanie gości z zagranicy, gości z Ukrainy, których finansujemy w oparciu o nasz własny budżet, bo wsparcia tutaj zagranicznego za bardzo doprosić się nie możemy. I mimo to znajdujemy pieniądze na to wszystko. Jak będzie, to zależy od 2023 roku, od decyzji mieszkańców.
Od wyborów. Wspomniał pan o dwóch sprawach, o których chciałam jeszcze porozmawiać. Infrastruktura rzeczna. 25 lat temu, 7 lipca 1997 roku, Prudniki Złoty Potok zostały już zalane. Wieczorem w nocy ogłoszono pogotowie powodziowe w Opolu. Powódź tysiąclecia, 25 lat temu.
Bolesne wspomnienia dla wszystkich tych, których dotknęła powódź bezpośrednio, również rodzinę mojej żony, także wiem, co to znaczy, bo pomagaliśmy wszyscy, jak mogliśmy po dewastacji mieszkania doprowadzić do jakiego takiego porządku. No, ogromna trauma nas wszystkich i musimy w tej chwili zrobić wszystko, ażeby pamięć o tamtych wydarzeniach podtrzymywać. Tutaj ja zawsze, jak wchodzę do Radia Opole, spoglądam na ten znacznik wskazujący poziom wody w czasie powodzi i rzeczywiście no, budzi on trwogę, bo jest bardzo, bardzo wysoko. W związku z tym no to pokazuje też skalę tragedii. Ja wjeżdżając w ten czas do Opola zaraz po powodzi, widząc te rozjechane przez amfibie, to tak gwoli przypomnienia, rozjechane przez amfibie dachy samochodów, czy w ogóle samochody, bo przy amfibie wtedy pływały, jeździły na gąsienicach.
Te wszystkie rzeczy zalane, meble wystawione przed domy, to była gigantyczna, masakryczna tragedia. I tę tragedię trzeba pamiętać, że na szczęście wtedy plan Widzyka, zabezpieczenia Odry, to były wydatki, no, ogromne wydatki, żebyśmy mogli czuć się bezpiecznie. Natomiast znowu, no, jakby nie, o tym nie mówić, wszystkie drogi prowadzą do Prawa i Sprawiedliwości, do rządu pani premier Beaty Szydło, Mateusza Morawieckiego, to myśmy właściwie postawili kropkę nad i, jeżeli chodzi o zbiornik w Raciborzu. No i dzięki temu zbiornikowi w Raciborzu, dzięki temu, że Wody Polskie, pan prezes Daca, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, zrobił tutaj wiele, żeby zainwestować w wały powodziowe. Ostatnio otwieraliśmy poważny fragment wałów powodziowych w Kędzierzynie-Koźlu. Mieszkańcy Opolszczyzny mogą żyć spokojnie i na pewno, na pewno już w tej skali zjawisko jak powódź 97 roku, czy później z 2010, gdzie też nie byliśmy bezpieczni, no już na tą skalę takie zjawiska nam nie grożą dzięki tym zbiornikom właśnie w Raciborzu, dzięki wałom odrzańskim. No ale następne inwestycje przed nami, bo jazy, przepusty, pogłębienie Odry, przywrócenie klasy żeglowności to też służy temu, ażeby zapobiegać powodzi, bo wtedy, jeżeli Odra jest drożna, jeżeli jest regulowana choćby przez jazy i śluzy, no to też ma wpływ na zabezpieczenia powodziowe. To wszystko robimy. Mam nadzieję, że Opolanie to widzą, że Opolanie widzą ten boom inwestycyjny i jak bardzo się staramy, żeby nadrobić te wszystkie zaległości dziesięcioleci.
Druga sprawa, o której pan wspomniał już co nieco, to jest pomoc uchodźcom. W tej chwili mamy grupę uchodźców w akademikach Uniwersytetu Opolskiego. Jest decyzja pana jako wojewody, że to finansowanie będzie do pewnego momentu, a potem co dalej?
Tak, to finansowanie będzie ze względu na to, że no ludzi nie można zostawiać samych sobie. W tej chwili zgodnie ze specustawą finansowanie zniknęło, jedynie to do końca czerwca było utrzymywane jako 40 zł w rodzinie. Natomiast w dalszym ciągu utrzymujemy te miejsca pobytu zbiorowego, akademiki, krótko mówiąc. Jeżeli chodzi i przy okazji bardzo, bardzo serdecznie dziękuję panom rektorom i Uniwersytetu Opolskiego i Politechniki Opolskiej, panu kanclerzowi Uniwersytetu Opolskiego, z którym mamy bieżący i naprawdę dobry kontakt. Panie kanclerzu, kłaniam się nisko i dziękuję za tą współpracę. Nadajemy na tych samych falach. Wiem o tym, że akademiki służą braci studenckiej. Mam tego świadomość, że ten okres wakacyjny to jest taki okres ostatni, który będzie mógł służyć jako wykorzystanie akademików właśnie dla uchodźców, bo później przyjadą studenci. Myślimy nad tym, tak jak bardzo sprawnie doprowadziliśmy do przemieszczenia prawie 500 uchodźców z jednego z ośrodka wypoczynkowego w Głuchołazach, z Banderozy, i to nam się udało nawet opinia publiczna nie wiedziała, nie zwróciła uwagi na to, ze względu na sprawność, pochwalę się, służb wojewody. Rozśrodkowaliśmy, przewieźliśmy te osoby tak, że nie było to zauważane i odczuwane, ani krytykowane. W związku z tym również tutaj, jeżeli chodzi o akademiki, przygotowujemy się na ten moment końca września, chociaż może i troszkę wcześniej, ażeby umożliwić studentom pobyt w akademikach, ale z drugiej strony, żeby to nie było, żeby skutkiem tego nie ucierpieli uchodźcy, bo musimy mieć na uwadze jednych i drugich, a przy okazji, jak tylko jest to możliwe, zachęcamy wszystkich tych, którzy przebywają w akademikach, oni już się nawet zadomowili troszkę w tych akademikach, zwłaszcza w Sokratesie, z tego co wiem, no to tam już jest taka rodzinna atmosfera całego akademika, 300 osób. Natomiast no, będziemy zmierzali w tym kierunku, ażeby te osoby jak najszybciej starały się o jakieś zatrudnienie. Rynek pracy mamy dosyć szeroki, możliwości mamy dosyć spory.
Ale rynek najmu mieszkań jest bardzo trudny teraz, tak powiem delikatnie.
Rynek najmu mieszkań jest bardzo trudny, ale tutaj też bardzo serdeczne podziękowania panu marszałkowi, bo kwotę, którą przeznaczył na wsparcie samorządów w dysponowaniu właśnie miejsc dla uchodźców, no to jest rzecz taka, która wpisuje się w plan wojewody. I rzadko bywa tak, że dziękuję marszałkowi, ale tutaj dziękuję marszałkowi za to, że te środki finansowe przeznaczył. Wiem, że marszałek również ogłosił taki program, ażeby gminy poszukiwały u siebie pustostany do zagospodarowania, takie pustostany, którymi nie są zainteresowani Polacy mieszkający na terenie danej gminy, żeby tu nie dochodziło do jakichś konfliktów. I to jest bardzo, bardzo delikatna materia. I również wiem, że takie mieszkania dla uchodźców gminy gdzieś tam dysponują. W związku z tym myślę, że przy dobrej współpracy samorządów województwa opolskiego i wojewody pokonamy wszystkie trudności, a owocem tego, efektem tego, skutkiem tego będzie decyzja gości naszych z Ukrainy o pozostaniu tutaj na dłużej może, bo no, wiadomo, że mamy zjawisko depopulacji, wiadomo, że Opolszczyzna się wyludnia, wiadomo, że mamy najniższy w kraju przyrost naturalny na minusie, -6, w związku z tym więcej Opolan umiera niż się rodzi niestety. W związku z tym każda osoba, która tutaj nam się osiedli, oczywiście nic na siłę. Te osoby mają mieć pełne prawo do powrotu do swojej ojczyzny i na to liczymy. Ale jeżeli podejmą taką decyzję, żeby pozostać tutaj, pracować tutaj, kształcić tutaj swoje dzieci, no to to jest wykorzystanie tej okazji która nam się przydarzyła, o tak bym powiedział. Nie, to jest związane z ogromnym nieszczęściem tych gości, którzy tutaj przebywają, ale no jest to też możliwość pomocy im i stworzenia im odpowiednich warunków, żeby tutaj po prostu zostali.
Mówił Sławomir Kłosowski, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu 52 i wojewoda opolski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Poranna rozmowa Radia Opole.